<laughs> No dobra, no nie umiem robić Crasha, no sorry, no kurde. Ale ja mogę spróbować G-Fuela w kolaboracji właśnie z firmą, która wyprodukowała Crasha The Bandicoot 4, więc sprawdźmy, jak smakuje Wumpa Fruit. Siemano ekipo, witam was serdecznie. Pierwszy G-Fuel w kolaboracji z jakąś postacią. Tym razem mamy postać z gry. Ogólnie wszystkie tam są postacie z gry, ale wszelkiego rodzaju te postacie, które mam tam, dostały swój film, a niestety Crash chyba nie dostał. Prawdopodobnie dostał, tylko że to była jakaś niskobudżetowa produkcja, albo nie dostał w ogóle. Ja czekam na film z nim, bo naprawdę w grze jest spoko. Oglądałem oczywiście te wszelkiego rodzaju gameplaye i tak dalej, ale okej. Mamy naszego G-Fuela, no kurde, wszelkiego rodzaju składniki, wszelkiego rodzaju wartości odżywcze są takie same jak przy innych G-Fuelach, więc przejdźmy od razu do testu smaku. Ej! No właśnie, ja nie mogę zacząć jakiegoś filmiku o jakiejś postaci, gdybym nie zrobił głębszego researcha o niej, więc dlatego przejdziemy do testu smaku i tak dalej później. A teraz porozmawiajmy o tym jamraju, co? Bo pierwotnie Crash to jest jamraj. To jest takie połączenie jamnika z czym? Z hieną? Nie, nie wiem, kurczę. Jamnika z diabłem tasmańskim, czy w ogóle Crash jest diabłem tasmańskim, tylko tutaj na tej rzeczy woleli go nazwać Jamraj. Właśnie nie wiem. Tylko wyjadacze, myślę, Crasha, takiego głębszego jego, głębszej treści i tak dalej, mogliby mnie wesprzeć, ale Crash jest, kurde, jedną z tych gier, których ja bym na pewno się zakochał. Bo ja lubię platformówki nie tak bardzo, jak na przykład mówiłem przy okazji tam openingu paki, gdzie wszelkiego rodzaju G-Fuele mogliście zobaczyć. Mówiłem tam, że nie za bardzo lubię platformówki, ale jednak większość czasu wychowałem się też na platformówkach. Pierwszy był oczywiście Tetris, ale Tetris to jest inna gra.
I myślę, że oglądając te gameplaye, Namu i chyba Nero też grał w to, Namu z Nero, bo oni grali chyba w czwartą część, wątpię, żeby grali w trzecią. To jest całkiem nowa produkcja, a Polsat Games lubi dawać właśnie w programie po lekcjach takiego typu właśnie platformówki, więc ja bym się na pewno zakochał w tym, no niestety nie mam na razie Xboxa, PS4, Nintendo. Na Nintendo zbieram, ale no, <laughs> zbieram już trzeci rok i jakoś tego, kurde, nie jestem ani bliżej, ani dalej. Jestem po prostu, kurde, tak w połowie. No i co? Pierwotnie pierwszą część Crasha, pierwotnym deweloperem, o tak powiedzmy, była firma Naughty Dog. I oni, powinniście ich znać, jeżeli siedzicie w gamerce tak bardzo, jak naprawdę wielu youtuberów. Oni stworzyli takie nazwy jak The Last of Us czy Uncharted. Więc jeżeli nie słyszeliście o nich, a słyszeliście o tych grach, to wiedzcie, że oni są ich bezpośrednimi deweloperami. A Crasha pierwszą część stworzyli w 1998, więc Crash jest starszy ode mnie. Ja pierdzielę. No niby te 4 lata robią różnicę, ale no kurde. Jednak Crash ma już 27 lat. Ja cię pierdykam. Ale porozmawiajmy może teraz o czwartej części, bo jednak kurde ta kolaboracja jest z 4 Toys for Bob. Jednak Naughty Dog nie szło z Crashem aż tak dalej, jakby nam się mogło to wydawać. Tym razem mamy inną firmę. Niestety nie znalazłem innych gierek takich sławniejszych. Oczywiście dam jakieś gry, jeżeli będzie jakaś sławniejsza, oczywiście jako pierwszą, ale chyba najsławniejszą to będzie Crash 4. It's About Time. I naprawdę jak oglądałem jak Namu i Nero, albo no kto tam kurde grał w to wraz z Namu, to wiedziałem, że mógłbym się w tym zakochać. Bo jednak jak sobie przypomnę, jak napieprzałem w te platformówki ogólnie, to jest jedna z tych bardziej zaawansowanych platformówek, czyli wiecie, strzelają w was, musicie naprawdę znać sekwencje i tak dalej, zbierać właśnie te owoce Wumpa. One strasznie przypominają mi mango. Czy to będzie mango drink? No bo właśnie, to nie jest kurde bezpośrednio napisany na puszce smak. 10 minut na to poświęciłem, żeby znaleźć ten smak i nie znalazłem, więc dlatego to będzie najprzyjemniejsza część tego odcinka, czyli ja będę zgadywał, jaki to smak, potem oczywiście pod koniec w opisie dam, jaki to jest smak naprawdę, ale no bo nie istnieje coś takiego jak Wumpa Fruit, to jest tylko i wyłącznie na rzecz właśnie tej gry stworzony owoc. Bo wiecie, Crash zdobywa je, zdobywa expa, ulepsza siebie. Czy to tak działało? To coś takiego. A może nie? Może on po prostu zbierał, ale no głównie grali też, wiecie, w Star Wars i tak dalej, więc mogą to być bardzo zbliżone do siebie gry. Ale okej. Otwórzmy to i sprawdźmy, bo jednak jeżeli chodzi o wartości odżywcze, to mamy 0, 3, prawie że wszystkim. Żadnego białka, żadnych węglowodanów, żadnych cukrów, żadnego tłuszczu, tylko 65 mg sody, sodium, czyli soli. Potasu 210 mg, niacyny 4 mg, witaminy B12 0,6 mikrograma, witaminy C 45 mg, witaminy B6 0,4 mg. To są naprawdę, kurde, takie typowe dla G Fuela, jeżeli miałby być szczery, informacje. Więc okej. Trochę to nagrywam, jak się ściemnia. No kurde, akurat teraz pojechali moi rodzice. Starali się wcześniej, ale jednak im nie wyszło. No niestety. Ach. Kurde, jestem ciekaw, jakby mi poszło właśnie w takim, kurde, gameplayu, właśnie na przykład w Crasha Bandicoot 4. Nie mówię o wcześniejszych Crashach, które, kurde, może by mój złom pociągnął, może bym zainstalował na kompie, ale no wiecie, to już, kurde, na Steamie. Ja już bym wolał, jak zdobędę Nintendo, zagrać to. O kurde. Jak już jest zapach tutaj wyczuwalny, to można powiedzieć, że jest połowa sukcesu, ale dajmy temu bliższy test zapachu. Jabłko! Jabłko jak ciul! Nie! <laughs> Kurde, to pachnie jak poprzednim razem właśnie ten Tiger! To pachnie jak Caprio! Ale tutaj czuję jeszcze jakieś inne zapachy, ale... Nie, no tutaj czuć 90% takiego jabłka, 10% takiego innego czegoś, ale nie wiem.
No ja to głównie, kurde, jabłko czuję. Kurde, jabłkowy energetyk od G-Fuel. Ej, to może być kozak. Jeżeli to będzie na tym samym poziomie co Tiger, albo lepszym, o kurde. A jeżeli chodzi o kolor, no próżno szukać, naprawdę. No może jakieś lekkie te... Nie, to jest kompletnie czyste. Odwróćmy to Crashem do przodu, żeby nie było. I znowu mam wrażenie, że kurde tutaj jest jakiś kolor. Taki lekko żółty, ale już tutaj bym miał naprawdę wahanie się, że może jednak nie, bo to jest jednak o wiele bardziej czyste. Ale jednak jak wziąłem tak pod światło, to już widać się taki lekkawo złotawy, taki żółty, coś tak kurde ten kolor jest, ale jakby jak teraz tak postawiłem, to kompletnie nic. Poprzedni ten Tetris to był naprawdę, zauważyłem, że jednak jest tam kolor jakiś żółty, więc jakbym miał się coś do czegoś przypierdzielić, to jak robicie energy drinka, który ma być czysty, bez żadnych barwników, to mówcie, że będzie naprawdę czysty. C4 była prześwietna, czysta, a tutaj widzę jakieś żółte kolory. No, halo. Dobra, teraz dajmy temu test zapachu wprost ze szklanki. Może wtedy wydedukuję, jaki to owoc. Bo to nie pachnie jak stuprocentowe jabłko. Ja tu jeszcze coś czuję. Nie wiem. No ja tu czuję jabłko. I jakiś kurde jeszcze owoc. No jestem ciekaw jaki, ale dobra, dajmy temu test smaku, bo jednak jabłkowy energetyk od G-Fuel to może być kozak. Powiem wam tak, jeżeli Wumpa Fruit miałby tak smakować jak ten G-Fuel, ja bym go kurde jadł tonami. To smakuje jak takie słodkie jabłko, nie takie kwaskowe, cierpkawe jabłko, jak dajmy na to było przy Black miał takie cierpkie jabłko? Bo w sumie tak. Ja tu nie czuję w ogóle żadnych kwaskowych nut. To jest po prostu słodkie jabłko. Ja bym to w sumie porównał do Predatora Red Apple, ale tu jest jeszcze coś czuć. Kurde.
Kurde, nie wiem. Jak potem przeczytam ten smak i kurde będę już wiedział, jaki to jest smak. Może to naprawdę jest jabłko, a mi się coś pierdzi. Nie, no ja tutaj coś czuję jeszcze. Nie wiem, kurde. Ja to jednak chyba będę rankingował wśród jabłkowych energetyków, ale jakbym to mógł rankingować właśnie wśród nich? To jest kurde problem. O, fajnie, jasność się włączyła, super. Bo jednak, jak mówiłem, trochę się ściemnia. Kurde. Jest czuć jakiś jeszcze owoc. Ej, może naprawdę G-Fuel zrobił z tego ten... Że niby wiecie, Wumpa Fruit, Wumpa Fruit, a może tutaj naprawdę istnieje taki owoc? I kurde, wszyscy mówią, że bo to jest nieprawdziwe, nie ma czegoś takiego jak owoc Wumpy. A może kurde coś takiego jednak istnieje? <laughs> Ja sobie wyobrażam Red Bull Winter Edition, Wumpa Fruit. Kurde, ale by ludzie mieli mindfuck. No ale wracając. Od Tigera na pewno nie jest lepszy. Ja bym to bardziej postawił przy takim Predatorze. O, wyżej o wiele, jeżeli chodzi o Predatora. Predator był spoko, ale jednak to mi bardziej siada. I jeszcze ten drugi smak. Kurde, możecie mi mówić, że mi coś odpieprzyło, bo to pewnie jest energol o smaku samego jabłka, ale ja tu naprawdę coś czuję. Kurde, staram się to tak wydedukować, ale nie wiem. Ten smak jabłkowy jest tak, kurde, ten... W sumie... Ja bym tu mógł dać trzecie miejsce. Musiałbym zobaczyć te energole. Hej, energole jabłkowe i kiwi. I patrząc tak na to... No to naprawdę nie myliłem się. Predator jak na razie jest na trzecim miejscu. Black od niego jest naprawdę minimalnie lepszy, jednak tam było o wiele lepiej czuć te jabłko i ta mięta też trochę podbijała ten smak jabłka, więc dlatego no minimalnie, ale wygrywa nad tym, ale Predator nie może się temu równać, no kurde, ja bym to o wiele bardziej wybierał. O Jezus. Ja bym to o wiele częściej wybierał, jakby kurde jakimś cudem weszło do Polski, od właśnie tego Predatora. No Tigera to na pewno nie, kurde. Tigerowi wyszło coś, naprawdę bardzo dobrze wyszło. Ale kurde, tak dobrze, że <laughs> sami widzieliście recenzję. Ogólnie bardzo polecam, ale kurde, G-Fuel? Naprawdę, kurde, kozak. Naprawdę, kurde, kozak. No i co? To by było chyba na tyle. Ja wam obiecuję, jeżeli, kurde, to będzie naprawdę coś takiego popierdzielenie oczywistego, jeżeli chodzi o ten drugi owoc, bo ja nie popuszczę, ja wiem, że kurde tutaj jest jeszcze jeden pierdzielony smak, którego ja nie mogę wydedukować. Ale ten smak jest taki naprawdę, tak 20%, reszta to takie fajne, solidne jabłko. Ale dobra, widzimy się następnym razem przy następnym G-Fuelu. Kurde, jestem naprawdę podekscytowany, bo ten jest naprawdę spoko. Intensywnością smaku, kurde, też wygrywa, bo ten na razie jest taki najbardziej intensywny z tych wszystkich. Snowcone mógł coś tam, ale jest było wyczuć i wiśnie, i jagodę, i właśnie tę cytrynę. Przy Tetris Blast, kurde, wydedukowałem, że to smakuje jak Skittlesy. I to kurde naprawdę, ja nie kłamię. Jeżeli wy byście to kupili i spróbowali, dajcie mi znać, czy wam też smakowało Skittlesami. Kurde, naprawdę. G-Fuel umie robić energole. Ciekaw jestem, jak to by było z ich tymi energolami w proszku, z ich suplementami energetycznymi, jak to lubię to nazywać. Jeżeli nie widzieliście też mojego odcinka na temat Gaminate, zapraszam również. A na dzisiaj to by było na tyle, bo jednak jestem bardzo ciekaw. Nie popuszczę! Kurde, nie popuszczę! Ja wiem, że jestem popierdzielony, ale ja wiem, że tu jeszcze jest coś czuć. Nie popuszczę!